Czwórka. Polskie Radio.
Na zegarze punktualnie 14.
Się mówi.
Dziś o uprzejmości i o życzliwości, bo mamy taki czas. No właśnie, kurtuazja, całuję rączki, uprzejmy subiekt za kontuarem. Pewnie kojarzy wam się to bardziej z Lalką i Ignacym Rzeckim, ale taki elegancki stosunek do klientów powraca. Powraca jako ekonomia wdzięczności, a można się było o niej co nieco dowiedzieć na zajęciach Akademii Rekomendacji.
Jesteś młodym przedsiębiorcą. Czy potrzebne jest informowanie młodych osób, czym jest taka ekonomia wdzięczności? Czy to jest coś obcego?
No widać, że jakość obsługi w Polsce jest coraz lepsza. To jest pewnie też zasługa know-how z zachodu, ale też myślę, że ci młodzi ludzie trochę inaczej podchodzą do sprzedaży niż ubiegłe pokolenia. Tomasz Wiśniewski zajmuje się sprzedażą udziału w elektrowniach wiatrowych. Czytałem o spółdzielniach na przykład z Połem i tam był taki cytat dosłowny: niemiłe panie.
Czy myślisz, że ten niezbyt uprzejmy w minionych latach stosunek, kontakt z petentem, klientem mógł być spowodowany tym, że też nie występowało w swoim imieniu? Młoda osoba, która ma swój biznes, też chce inaczej się zaprezentować niż ta wspomniana pani zespołem.
Oczywiście, no, reprezentujemy po części biznes, po części siebie. Tutaj umiejętność promowania siebie jest bardzo ważna. Nie tylko swojego biznesu, ale siebie jako osoby. Pracuję nad promocją firmy, nad reklamą, nad marketingiem i utożsamiam się. Promuję przy okazji firmę i siebie jako eksperta w danej dziedzinie i myślę, że to jest świetne połączenie.
Kiedy pojawiły się portale społecznościowe, kiedy pojawiły się media społecznościowe, okazało się, że mogą ci właściciele przy niewielkim stosunkowo wysiłku być bliżej tych swoich klientów. Grzegorz Turniak, BNI Polska. Dbać o ich samopoczucie, budować pewnego rodzaju społeczności i powodować, że nawet ci trudni klienci, z którymi czasami nawet w swoim lokalu jest ciężko rozmawiać i jego przekonywać, kiedy robimy to online, kiedy robimy to przez serwisy społecznościowe, to można takie problemy rozwiązać.
Poprzez te portale również można zepsuć sobie opinię, ponieważ ludzie wymieniają się informacjami na tych portalach społecznościowych na temat danego zachowania danej osoby, danej firmy, przedsiębiorcy.
Tak, to jest tak, że niektórzy przedsiębiorcy nie zauważyli, że czasy się zmieniły, że ludzie ze sobą rozmawiają, można sobie zepsuć swoją reputację. Ci będą przegrani, ci wypadną z rynku. Zawsze były jakieś mechanizmy selekcji. Teraz doszedł jeszcze taki, że ludzie rozmawiają i ta plotka, która szła i reklama szeptana negatywna kiedyś z ust do ust, teraz idzie przez internet i właściwie wzmocnienie jest bardzo silne. Jeśli ma się odpowiednią dawkę pokory, jeżeli się z tymi swoimi klientami pracowało długo, w sposób rzeczywiście taki pozytywny, ma się dobrą intencję, to są nam w stanie dużo wybaczyć klienci. Tylko że rzeczywiście trzeba emanować tą pozytywną intencją i tą intencję wdrażać w życie.
Ekonomia wdzięczności to reguła wzajemności. Jak będziemy chcieli pomóc drugiej osobie, to ona będzie chciała się odwdzięczyć i prędzej czy później to do nas wróci. Mówimy, że niekoniecznie od tej samej osoby, ale ta osoba pomoże innej, a tamta kupi coś u nas albo poleci nas komuś. No a biznes, który ja reprezentuję, czyli odnawialne źródła energii, no można powiedzieć, że to ekonomia dzisiaj, a wdzięczność przyszłych pokoleń na przykład, bo zostawiamy im czyste środowisko, niezanieczyszczone. To tak bym to zinterpretował, tą ekonomię wdzięczności w moim biznesie.
Na zajęcia w ramach Akademii Rekomendacji wybrała się jakże miła i uprzejma na co dzień Anna Depczyńska.